Witamy wszystkich z Garage Pub, z nami zespół PERWA. Przedstawcie się i powiedzcie, jaką rolę pełnicie w zespole.
Siema, jestem Czosnek, jestem wokalistą zespołu.
Boże, ja pełnię skomplikowaną rolę w tym zespole niestety. Albo stety. Tak sobie wymyśliliśmy.
Wcale nie na gitarze tylko grasz.
No, gram na gitarze, jednocześnie robię basa i jeszcze robię FX-y do tego wszystkiego, więc to jest takie dosyć złożone. Klaudiuszek też nie ma prostej roli, ale...
Cześć, ja jestem Klaudo. No jestem bębniarzem w tym zespole. Głównie pełnię taką rolę, że robię dużo hałasu i staram się to jakoś wszystko w ryzach trzymać, ale różnie tym bywa.
Dobrze, to przedstawcie jeszcze swojego kolegę.
A to jest Perwiarz.
Maskotka nasza zespołowa.
Dzisiaj jest nieśmiały.
Jest nieśmiały, jest niezbyt rozmowny.
A jaką rolę pełni w zespole?
On jest naszym zespołowym narkomanem. Tak, i dealerem jednocześnie.
Rozumiem.
Żebyśmy nie musieli.
Żebyśmy nie musieli, bo tak stwierdziliśmy, że prawdziwy rock'n'rollowy zespół powinien mieć dużo wspólnego z narkotykami, alkoholem i innymi takimi.
To się wytnie, to się wytnie.
Czosnek jeszcze stwierdził, że on się spalił na słońcu, dlatego jest krecikiem, który... No, to taka idea czeska.
Jak w skrócie określilibyście tą muzykę, którą gracie?
Ciężko powiedzieć w skrócie, moim zdaniem, bo gramy tak naprawdę wszystko, co chcemy, co nam wchodzi w głowę. To jest takie już rozwalone różne motywy i poskładane jak Frankenstein. I jakimś cudem to wszystko składa się do kupy.
No zdecydowanie gramy to, co czujemy, nie?
Dokładnie. Nie?
Bez owijania gdzieś tam, że próbujemy być jak ktoś. Tutaj akurat chcemy być tylko sobą i nie gramy dla kogoś, po coś i na coś, tylko żeby mieć z tego fun.
Na pewno dużo grindcore'u, tak, jest dużo telefonu, dużo grindcore'u, dużo groove'u.
Anegdota jest taka, że po prostu robiąc jeden ambitny numer, robimy trzy grindcore'owe. <laughs> Dlatego...
Wychodzi jeden potem.
Tak.
Taki reksio, jak dzisiaj słyszeliście.
Tak, dokładnie, to tak powstaje właśnie, nie? A grindcore też jest dla niego troszeczkę, no. Musimy mu oddać hołd.
No i dzisiaj słyszeliśmy fajną opinię na nasz temat. Tutaj taki był nasz widz, że tak powiem, nowy fan i powiedział tak, że wygracie muzykę pojebaną, ale fajną. Więc chyba to było najlepsze określenie.
Powiedzcie, czy udzielacie się jeszcze w jakichś innych projektach?
O, Piotrek, ty możesz się...
Oprócz Perwy?
To jedynie ja chyba tutaj, jeżeli chodzi o moją kwestię.
Tak.
Tak, ja mam jeszcze jeden swój projekt, który nazywa się Herezja, jest typowo black metalowym projektem. Do tego jeszcze gram w projekcie death black metalowym, który nazywa się Werberos oraz cover bandzie Metalliki. I gitarowo udzielam się mocno.
Rozumiem. A co z wami?
A my, ja i wokalista udzielamy się tylko w jednym zespole, czyli w Perwie.
Dokładnie. Nam tu dobrze.
No to co wy?
<laughs>
<laughs> Mam tu dobrze. Okej, a powiedzcie mi, jakie macie plany na ten rok?
Plany są niezbyt ambitne, chociaż ambitne troszeczkę. Mamy zamiar nagrać jeden album, dokończyć, który zaczęliśmy już parę lat temu, ale z racji tego, jakie mieliśmy problemy życiowe i sytuacja nas zmusiła, nie dokończyliśmy tego, chcemy to skończyć oraz troszeczkę dać ludziom live'ów naszych z naszej sali prób, zrealizować to w taki sposób profesjonalny, tak żeby pomogło nam to też w pójściu dalej, jeżeli chodzi o festiwale.
Mhm.
Taki mamy plan, skończyć ten rok w ten sposób.
Jasne, rozumiem. A jakieś plany koncertowe?
Na ten rok na razie nie. Co wpadnie, to gramy. Na tej zasadzie.
Jasne, rozumiem. A jak się wam podobało dzisiaj?
Super.
O, dzisiaj było elegancko, naprawdę. Super koncert. Nie spodziewałem się, że przyjdzie aż tylu ludzi, patrząc po frekwencji po innych koncertach, także jak dla mnie.
Nie. No i świetnie się bawili ludzie. Bardzo byli interaktywni.
My się świetnie bawiliśmy przede wszystkim.
Dokładnie. To jest dla nas ważne.
Nam na tym zależy, na tych koncertach, żeby się świetnie bawić, nie?
No to super, bardzo się cieszę. W takim razie liczę na jakąś dalszą współpracę.
Jak najbardziej.
I widzimy się niedługo ponownie.
Super.
Oczywiście.
Mam nadzieję w tym roku jeszcze.
Jak najbardziej.
Także dziękuję wam bardzo za udział i do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dzięki.
Dzięki.
Perwia, powiedz coś.
Nieśmiały.